Dzień dobry, szczęść Boże. Ze względu, że dostałem urlop 3 dni, wtorek, środa, czwartek. O, z czego jestem bardzo zadowolony. Postanowiłem nagrać krótki filmik, co tam w mojej hodowli. Jak niektórzy są może ciekawi. No, loty starych gołębi, jak wiadomo, chyba już w każdym oddziale się zakończyły. Nie, no ja poleciałem aby 6 lotów. Ostatnia była moja tragiczna 600, gdzie zgubiłem połowę rocznych gołębi. No, teraz spisy mieliśmy młodych gołębi tydzień temu. I dostaliśmy takie kartki. No jak tam na stare poleciały gołąbki, tak? To u mnie na 6 wkładań. Miałem dwa gołębie z trzema konkursami i 9 gołębi z dwoma, tak? Czyli jak na moją hodowlę, to myślę, że nieźle, nie? No pewnie w innych hodowlach to by była tragedia, ale u mnie jest bajka. No, zadowolony jestem nawet, nie? Żałuję, że nie poleciałem wszystkich lotów. I więcej już tego nie zrobię. Bo to był błąd. Pierwszy błąd to trochę się przyłamałem, jak mi połowę tych młodych zginęło na tej 600 ciężkiej, którą myślę do dzisiaj, że nie powinienem włożyć. Tylko powinienem lecieć według swojego ustalonego schematu przed lotami. Ale nawet jak mi połowa zginęła tych rocznych, powinienem dalej lecieć. No, teraz tak po czasie to jestem tego pewien, nie? Ale też później poszłem na nadgodziny w sobotę i w niedzielę, bo chciałem, żeby moja sytuacja z ekipą rządzącą <laughs> się poprawiła. Nie. Ale takie nic to nie dało, nie? <laughs> No, tylko sam się załatwiłem, no. Teraz wiem, że trzeba pracować, nie zważać na innych, co mówią za plecami, czy mnie lubią, czy mnie nie lubią. Nie jest to dla mnie już ważne. Skupiam się na sobie. No i więcej takich numerów nie robię. Mówię, w przyszłym roku, jak będą loty gołębi starych, jak to się dożyje, tak, i się będzie lotować, bo to różnie bywa. Życie jest nieobliczalne. Myślę, że wiele osób powie, że mówię prawdę, bo tak jest, tak? Dziś jest dobrze, jutro może być źle. Ale jeżeli będę leciał, to na pewno Nie przerwę lotów. Z takich problemów, chyba że chore będą gołębie, zobaczę, no to tak, wtedy trzeba przerwać, tak? Ale ogólnie to będę leciał do końca. I roczne na żadne 600 nie będę dawał. No, według tego schematu ustalonego wcześniej, tak? No, ale na pewno nie przerwę lotu, bo też tak mówiłem, a wreszcie kurde będę miał trochę wolnego. Te weekendy to sobie gdzieś pojadę, pozwiedzam. Ale nie jest tak. Nie jest tak, bo już ma się swoje lata i się też tak nie chce. Byłem tam, na mecz pojechałem, tak? To jest chyba jedyna moja wycieczka. No. Moje chyba najfajniejsze wycieczki to są jak jeżdżę na treningi <laughs> z gołębiami. Nie. Także przemyślałem to w tym roku i doszłem do... No tak sobie ułożyłem w głowie, że to jest tak w głowie, że a, bo tutaj tamto, bo nie mam czasu, to wszystko te gołębie i trzeba biegać tego. Ale to daje wiele radości. I dzięki temu, że człowiek poświęca czas tej swojej miłości, czyli gołębiom, tej pracy przy gołębiach, nie ma czasu na głupoty. No i ja zapłaciłem swoje frycowe w tym roku, nie? Tym, że przerwałem lotować. No, tam niektórzy wiedzą, musiałem coś zrobić, żeby wyjść z ciężkiej sytuacji swojej. I no więcej mówię, więcej tak nie zrobię. W tym roku może na młode, ale to na młode to nie przykładam się. Tak zawsze, jak w tamtym roku, nie? Poleciałem chyba tylko dwa loty konkursowe i w tym roku jest fajnie, bo mamy 4 loty próbne przed lotami. Już pierwszy mamy lot próbny nie w tą niedzielę, tylko w następną, nie? Już mamy lot próbny. Tam chyba, nie wiem, jest do mnie z 50 km. Coś takiego. Nie, i dwa razy z tego samego miejsca, później chyba dwa razy gdzieś tak będzie, tak do mnie 80, 85, 90. Też dwa razy będzie z tego miejsca. No tak, niektórzy myślę, że jak nie opłacili i sobie wyłożą tylko na te próbne loty, ktoś, no nikt tam nie będzie miał do nich pretensji, ja na pewno nie będę miał, nie? No bo nie wszyscy mają pieniążki i jak ktoś sobie wyłoży na 4, no to No to bajka, tak? To 4 loty jak przelecą z kabiny, to myślę, że może nie są długie loty, ale już będą wiedziały, o co chodzi gołębie i może to wystarczyć tym gołębiom, tak? Ja myślę, że polecę ze 2 loty konkursowe, może ze 3, nie? Nagram filmek z tego próbnego, za tydzień w niedzielę będę miał wolne. No, teraz też już byłem na 3 lotach treningowych, swoich takich sam. Pierwszy to przed spisami włożyłem, bo łapałem gołębie, żeby spisać, to już jak się troszeczkę zmęczyłem z tym łapaniem, chociaż u mnie nie jest za dużo gołębi, to od razu pojechałem na trening z tymi gołębiami, tak? Tam niedaleko, tam chyba z 5 km. No, wczoraj byłem na 10 kilometrach i dzisiaj byłem na 26 kilometrach. I jutro też jadę. Jutro jadę, już tam jest chyba, nie wiem, ze 35 km. Takie miejsce moje bardzo znane, nie? Do sanik przy koparce, nie? <laughs> Nie, tam i na stare tam wywożę, dalej nie wywożę, nie? Młode może wywiozę później jeszcze dalej. Zobaczę. Ale stare to zazwyczaj tam do tych sanik wywożę, to jest 35 km. Tak żeby sobie przypomniały, nie? A młode trochę dalej może zobaczę, nie? Może w sobotę gdzieś pojadę dalej, bo mówię, za tydzień już jest ten próbny i chciałbym i będę dawał na te próbne, na te 4 próbne, nie? Tam patrzyłem, że tylko według grafiku mojego tam w pracy to nie będzie mi pasowało 20, ale to jutro będę podpisywał, pojutrze będę podpisywał urlop. Ten co wziąłem, to poproszę o urlop na 20, nie? No to sobie polecę wszystkie te 4 próbne loty. No i później mówię ze 2, zobaczymy jak to się będzie układało, nie? Ze 2, 3 loty. No bo myślę, że wcale gołębiom nie muszą przelecieć wszystkich lotów. Chociaż niektórzy tak uważają i może to nie jest złe, nie? Ale ja pierwszego roku jak leciałem, też przeleciałem 5 lotów. Wszystkie loty. Zostało mi wtedy, pamiętam, nie wiem, z 60 gołębi 11. I na drugi rok myślałem, że już to te 5 lotów krajówki sobie przelecą, jak przeleciały jako młode, to i jako roczne też przelecą. Nieprawda, już na pierwszym locie mi zginęło połowę.
Więc to nie ma tak do końca, nie? Myślę, że trzeba poznać swoje gołębie, czy jak się obstarzeje trochę te gołąbki, czy one nie będą lepiej latały, tak? No to wszystko mówię, trzeba poznać swoje gołębie. Ja w tym roku nic nie przynosiłem. Wszystkie gołębie są moje. Oprócz dwóch przybłąkanych. No jeden jest... Miał numer telefonu, zadzwoniłem, ale okazało się, tak jak tam na innym filmie mówiłem, że to też nie jest właściciel, tylko to jest pan, którego ten gołąb latał i założył mu tego numer swój telefonu, tak? No i drugi jest bez telefonu, jest w ogóle na jakiejś obrączce z flagą. Nie jest chyba oddziałowa, nie? To mówię, no wrzucę te gołębie na te treningi. Są u mnie już, są zdrowe, także nie ma tam, że chore, bo już są u mnie, nie wiem, ze 3 tygodnie, ze 2, nie wiem. No i ja myślę, że przelecę mniej tych lotów, bo mam niektóre linie gołębi, co wiem, że jak one troszeczkę się obstarzeją, to później lepiej to wychodzi, nie? A jako młode, roczne to bardzo giną, nie? Ale mówię, być może się mylę, nie? No. Gołębi do lotu mam. Zginęły mi dwa na tych trzech próbnych. Mam 31 na ten moment. Chociaż nie wiem, bo dzisiaj nie liczyłem z tego próbnego, jeszcze nie dawałem jeść. Ale zaraz będę to robił. Mam... No po wczorajszym locie powiem tym treningu. Mam 31 takich gołębi, które na ten pierwszy trening, czyli za tydzień, będą się nadawały te gołębie, nie? Bo mam jeszcze takie cztery. Cztery przerzuciłem gołąbki. Takie późniejsze. Może one na pierwszy lot będą się nadawały. <clears throat> Zobaczymy, nie? Myślę, że raczej tak, nie? No i dwa takie późne, bo nie zauważyłem, się wylęgły. One są jeszcze w rozpłodzie tam karmione. No ale nie chciałem usuwać, tak. Są zaobrączkowane. Mówię, zobaczymy, jak to się potoczy na tych lotach, nie? Może polecę więcej niż jeden czy dwa loty. Te konkursowe, przejechać po tipesy, bo nie będę na gumki leciał. No, trochę pieniążków. Tak się na głupoty inne wydaje, tak? No, a ja nie ściągam też gołębiom starym tipesów. Nie cały rok są na tipesach. Mają swoje tipesy, tak? Których nie ściągam. Bo tak ktoś mi powiedział, żeby ściągnąć od tych starych i trochę miałem takich jeszcze nieużywanych tipesów, co mi zostały. I może i by starczyło, ale nie, jadę dokupię do tych, a tych nie będę ściągał od tych starych gołębi. Dokupię tam Kupię ze 30 tipesów, tak? No bo jak zostanie, to coś może wróci bez tipesa i później, żeby nie jechać po parę tipesów, tak? W przyszłym roku na stare. Także nie mam za dużo gołębi, dlatego będę próbował trochę oszczędzić. Może błąd. No i trochę go z gołąbkami niektórymi z rozpłodu muszę się pożegnać. Jedną parę mam kolegę, których weźmie, bo dzwonił do mnie, żebym nie wypuszczał. Ale więcej tych gołębi. Ale poczekam może, jak się skończą loty, moje loty młodych gołębi, tak? Wtedy usiądę na spokojnie i zobaczymy. Na pewno coś będzie usunięte, bo chciałem coś nowego. Nie wiem, ze dwie, trzy pary, może coś ze wspólnego gołębnika zakupić, tak? No ja bardziej w te gołębie wierzę. Chociaż strasznie parcie jest na te wspólne gołębniki, jak tam jakiś gołąbek coś fajnie, jakiś w miarę wynik zrobi, to no ciężko, albo jak ktoś z jakimś nazwiskiem, co dobrze lata na tych wspólnych gołębnikach, to myślę, że wszyscy wiedzą, że no to bardziej nie na moją kieszeń jest. Jeszcze teraz zarabiam troszeczkę mniej. No jest mi robione trochę pod górkę, ale ja się nie zrażam, tak jak mówiłem. Nie przejmuję się ludźmi, którzy mają mnie gdzieś, tak? To nie ma sensu. Nie, robię swoje i bardziej się zajmuję gołąbkami, tak? Myślami o gołębiach, o sobie, nie? Myślę, że kończę, że nie będę nawijał żadnych głupot. Napiszcie, co tam u was. No, dzięki wszystkim mówię za łapki w górę, za subskrypcje, za jakieś komentarze, nawet te złe. Przyjmuję je z pokorą. Cały czas nie można nikogo poklepywać po plecach, tak? Jak coś się nie podoba, trzeba o tym mówić. Myślę, że najważniejsze jest mówić prawdę, a nie tam bajerować, tak? Niektórzy tak robią dla pieniędzy, dla innych pobudek, płytkich pobudek. Lubią oszukiwać, sterować innymi ludźmi. No, z daleka od takich ludzi, nie? Także trzymajcie się wszyscy, powiedzcie, jak tam u was z treningami, kiedy loty zaczynacie. Mówię, w przyszłą niedzielę nagram z tego treningu, bo będę miał wolne na pewno. Będzie Łąck chyba lot, jak pamiętam. No, bo teraz też bym nagrał z tych próbnych, ale nie dało rady, bo Albo przychodziłem, to gołębie siadały, a tak jak dzisiaj, to były przede mną, tak. Tak się nie da się, jakby ktoś tutaj został, nagrał, ale nagram w niedzielę, tak? Oby mi coś zostało do pierwszego lotu po tych treningach, żeby chociaż za 20 zostało, nie? <laughs> No, zobaczymy, jak będzie. Dobra, nie przedłużam. Cześć wszystkim, dobrego lotu. Oby gołębie tym, co chcą zrobić fajny wynik, czasami nie złapały choroby w trakcie lotów, bo to też trochę podłamuje i denerwuje. Się chce bardzo, a nagle coś jest niezależnego, tak? Od człowieka. Dlatego dobrze, że te treningi u nas są 4, bo jak komuś zachorują gołąbki, to może podczas tych treningów, tak? A później na lotach, jak będzie dobrze leciał, może zrobić fajny wynik. Nawet może fajnie ktoś zrobić wynik w Polsce, bo mamy takich zawodników w oddziale, ja mam nawet w sekcji. No, także życzę im powodzenia w wyniku na skalę krajową. Wszystkim tego życzę. Dobra, nie przedłużam. Na razie, cześć Wam.